Czym jest darmowy audyt SEO? Jeżeli wpiszemy sobie w wyszukiwarkę internetową dowolną darmowy audyt SEO online, to otrzymujemy spis różnorodnych narzędzi, które tak naprawdę weryfikują tylko i wyłącznie jedną stronę, która w tym momencie jest testowana. Czyli jeżeli wpiszemy www.zgryt.pl, to ja otrzymam, nawet trudno to powiedzieć, audyt SEO, otrzymam po prostu informację, w jaki sposób ta strona internetowa główna jest zoptymalizowana. Jedyną wartościową rzeczą z takiego darmowego audytu SEO jest rozkład nagłówków H, który mogę sobie zweryfikować i stwierdzić, czy to jest dobrze, czy źle wykonane oraz wzrokowo powiedzmy rozkład słów kluczowych, bo coś tam nam ten darmowy audyt SEO policzy. Natomiast wyobraźmy sobie, że mamy do wyaudytowania stronę internetową, która ma 100, 200, 300, 500, 1000 czy nawet milion podstron. Czy takim narzędziem jesteśmy w stanie zrealizować darmowy audyt SEO? No niestety nie. Dlaczego zatem takie strony powstają? One pozwalają nam na szybko zweryfikować, tak jak wspomniałem wcześniej, rozkład nagłówków, być może rozkład słów kluczowych, optymalizację pod kątem na przykład występujących social media, optymalizację obrazków i to jest praktycznie wszystko. Natomiast tak czy inaczej, takie toole, takie narzędzia pozwalają nam zaudytowanie tylko jednej, jedynej podstrony. W związku z tym, jak audytujemy jedną taką podstronę z X, to w tym momencie taki darmowy audyt SEO jest po prostu zbędny.